Cześć, pamiętacie list od Seby, w którym prosił mnie, żeby zagrać ognistym piratem? Zrobiłem to w ostatnim odcinku, a w tym odcinku, który kręcę zaraz po ostatnim, bo przecież to było, dla mnie to było dziesięć minut temu, gram agentem Pi, o którego również prosił mnie, o którego również prosił mnie e, Seba, żeby nakręcić. I znów gramy w ten tryb szybki, bo on jest całkiem niezły. Dobra. O Jezu, ale szybkość, ale szybkość. Ten tryb to jest oczywiście, jesteśmy teraz w ratuszu. To jest tryb, w którym biorą udział tylko klasyczne rośliny. I oczywiście tylko nowe zombiaki. Dobra, przejęte, idziemy dalej. Ale szybko, ale szybko, Jezu, jak jestem szybki. No niestety, trzech ich było i mnie pokonali, ale... Ale to nic, ale to nic, ale to nic. Wydaje mi się, że i tak nieźle. Agent P się tym charakteryzuje, że jeśli dobrze gracie i umiecie trafić kogoś w głowę, to na pewno dobrze wam nim będzie szło, bo w nim trzeba trafiać w głowę i on wtedy bardzo duże obrażenia zadaje. Praktycznie tu piętnaście w plecy, a w głowę to chyba z dwadzieścia albo i więcej. Więc jest naprawdę niezły. O, niestety beczką podszedł. No ale wyczyściłem, wyczyściłem. Tylko nie wiem, czy się nim nie zatrzymałem za strefą i nie przejmowałem. O, tu chyba byłem za strefą i to było słabe, bo tak to byśmy mogli, ja bym pewnie przejmował w tym czasie. Co to jest? O Jezu, myślałem, że to się coś świeci, że mam to podnieść, a że jakiś krasnal albo coś. Ojeju. Dobra, omijamy ich. Omijamy ich. Staramy się tu przebić. O nie. No niestety. Takie rozkładanie się na punkcie jest dobre, jak więcej osób atakuje. Wtedy oni nie zawsze wiedzą, zauważą, że się rozłożysz. No i jesteś w stanie, jesteśmy w stanie wtedy szybko im ich przyatakować, tak? Ale w tym momencie to raczej nie był za dobry pomysł.
No niestety. Trzeba uważać, oni się wkręcają. Ci impy zaczynają się kręcić i strzelać. Ci superbohaterowie zaczynają się kręcić i strzelać. No, robi się wtedy młyn na takim punkcie. Jakaś, jakiś ptak tu lata. Dobra, rozwalony. Dobra. O, niestety chyba się rozłożyli, no, z armatami tam. Na końcu i nas zauważyli. Przejęliśmy chyba punkt, co? Mhm. I lecimy do następnego. Całkiem dobrze nam idzie, powiem wam. O nie, tu się nie da przejść. Tu się, czy, czy... Tu też nie, tu jest jakiś nagrobek. I tak to już niestety jest. A, tu jest ta disco impreza. No niestety, takiej beczki to się nie da za bardzo rozwalić. Ale co postaliśmy na punkcie, to nasze. Trochę żeśmy podskakiwali. Oni nas tam próbowali trafić. Widzieliście, że nas strzelali, ale nie udało im się. No i mamy to przejęte. Dość sprawnie nam dzisiaj idzie to przejmowanie. Jak grałem wcześniej tym piratem ognistym. Dobra, niech se tam stoi ten, ten. Mi on nie jest potrzebny do szczęścia. Ale go rozwaliłem, ale go rozwaliłem. Nieźle. Dobra, i wchodzimy. I znów to samo. Wbijamy yy, fasola i oczywiście na samym punkcie się rozkładamy gdzieś w kraje, w rogu. Najlepiej od strony ich bazy, tak żeby nas nie widzieli ci, którzy tam celują w ten punkt.
Oj, jak tu dwa roboty są, no to nie da się podejść za bardzo. No i jeszcze raz. I tak w kółko. Aż w końcu nie przejmiemy. Dobra. No niestety, tu chyba nam się nie uda tego rozłożyć. Ciągle mówię niestety, ale powiem wam, że ostrzał jest gruby. No te papugi trzeba rozwalić ewidentnie, bo przeszkadzają. Tylko jak to zrobić? Oj, coś wybuchło. Co wybuchło? Wybuchowa beczka? Nie wierzę. No mamy dość mocno to przejęte, już prawie całość, a jeszcze dwie i pół minuty, więc nie jest chyba najgorzej. Zaraz nam się uda. Dobra. Mhm. Dobra. O, trzeba ukraść ten. Ukraść papier toaletowy. Dobra, to lubię. To będzie ciężko im obronić, bo tu się będziemy szybko poruszać do tego papieru. pięć minut na ukradnięcie papieru toaletowego. Tu się nie da wejść. Dobra. Się widzę, da dołem wchodzić. Dobra. Trzeba im rozwalić tą imprezę. I co, spadnie ten kosz? Jest! Nie ma tortu już. Rozwalony.
Aj, kurczę. Trzeba mu było w głowę celować, mimo żebym go rozwalił. O, jakaś aktualizacja, nie chcę. Kurczę, prawie było. Ktoś tam wbiegł i mnie rozwalił. Ajajajajaj. Lecimy dalej tutaj. Bronią w dwójkę. Tu trzeba przejść, wejść i ich po prostu załatwić. No i to podnieść, nie? To nie takie proste, to nie jest. Tylko ta galeria została, teraz wszyscy będą tam biec, ale oni też będą wszyscy tam bronić. No nie da rady przecież, jak tak będą tego bronić. Dobra, mam jeszcze dwie i pół minu-, dwie i pół minuty. Mam? Tak, tak, tak. Nie, beczka, Jezu! Znów beczka wpadła. A nie piracki strzał, ale beczka też już tam czekała na mnie. Jest! Udało się. Rośliny zwyciężyły. Z Akademii. Koniec Akademii Zombiaków. No i fajnie.
szesnaście tysięcy, bo bardzo szybko żeśmy grali. Grali. I nie, zdą... nie zdążyliśmy za dużo punktów nabić. Ale to i tak fajnie. Eee, to i tak fajnie. Mm, trzynaście minut, moi drodzy. trzynaście minut to jeszcze nie jest pora na ten. Więc jeszcze byśmy raz zagrali tym groszkiem. Mm, bombowe statystyki. Jakie są nasze bombowe statystyki? Celność dwadzieścia trzy procent. Lepiej na to nie patrzmy. No nie mamy ciągle na super pakiet nieskończoności. I piętnaście tęczowych gwiazdek, rozumiecie? To piętnaście, a musimy mieć pięćdziesiąt, żeby jeden klucz kupić podobno. Ja już miałem wtedy tą... Nie, nie, nie chcę wrócić na podwórko, chcę grać dalej. Ja już miałem tą, tę, tą, becz, tą skrzynkę za pięćdziesiąt kupowaną, ale jakiś klucz mi nigdy z niej nie wypadł do drzwi. Tak mi się wydaje przynajmniej. Wynocha z mojego trawnika. Okej. Czyli weźmy sobie tego. Aha, chciałem go spersonalizować. No dobra, to zaraz go sobie spersonalizujemy. Ale jaki z niego agent jest, nie? Odwróćmy go. Personalizacja. Wygląd, patrzcie. Nakrycie głowy, może są jakieś złote. No ale tu on nie wygląda jak agent, nie? No tu jednak wygląda jak agent, a tu... No kwieciste rzęsy może... No mogę mu dać kwieciste rzęsy, a tu... U, jakieś... Nigdy nie przypominaj. U, można mu dać takie, dajmy mu kibicowski tatuaże, dobra. Wstecz. Zdolności. Sombrero to jest, nie ma nic. Długi ląd. No i to super skoki, przyspieszenie. Nie, ja wolę hipera. Dobra. A co tam jeszcze było? Ulepszenia postaci. No, nie mam żadnych ulepszeń. Dobra. Idziemy nim do walki, bo tam już się wszyscy strzelają pewnie. Mhm. Nie wiem, na ślepo muszę strzelać, bo nie wiem, gdzie kto jest.
Dobra, wskrzeszony raz. I co, znów musimy zombiaków. Dobra. Aj, kurczę, za wolno obracałem celownikiem. I go nie mogłem dogonić. I jeszcze stanąłem poza punktem. Niedobrze, niedobrze, soushibo. Znów się nie zdążyłem rozłożyć. Wybuchowa beczka. No wybuchowa beczka jest jak na moja fasolka, nie? No to ona, wiecie. Ona po prostu wybucha i nic z tym nie zrobicie. O, jak mnie wybił. Ale mnie zdeptał. Ale go rozwalili. Robotupnięcie. Dobra. O nie, beczka. Uhu, ale sombrero poszło. Ale ich rozwaliło chyba z trzech. To było to wydłużone sombrero moje. I znów kolejny run. I tak będziemy, w... aż nie przejmiemy punktu, a jesteśmy na dobrej drodze, żeby go przejąć. Jak najbardziej na dobrej drodze jesteśmy. Dobra, uciekam stąd. Dobra. Ciekawe, czy te rośliny też szybciej chodzą, te, które my tutaj mamy.
Ale mnie zmielił, ale żeśmy tam dobrze zrobili. Ja podniosłem jednego, jeszcze inni wpadli. To już chyba przejęte powinno być. No, wiedziałem. Albo nie? Czekajcie, jest już przejęte. Nie, jeszcze kawałeczek brakuje. Ale bardzo niedużo na szczęście. Dobra, przejęte. No gdzie jesteś? Dobra, papuga też rozwalona, idziemy. Ale akcja, ale akcja. A nie, to ja. <laughs> To mój groszek, co ja do niego strzelam, się przestraszyłem. Ale mnie porobili. Ale znów coś tam przejmujemy, nie? Znów coś tam przejmujemy. Poleciał z setunią. Oj, chyba mi nie wyszedł ten rzut. Dobra, ktoś mi tu rozwalił inny. Ale znów pokonałem przeciwników. Znów że kogoś tam się starałem podnieść. I trzy minuty, a my mamy prawie cały punkt przejęty. No i strzeliło. O, opóźnienie, opóźnienie, ulepszenie opóźnienia regeneracji zdrowia, co, co oznacza, że jak jesteśmy zranieni, będziemy się szybciej regenerować. Znaczy szybciej nam się zacznie regenerować życie. Nie będziemy musieli tyle czekać.
Oj kurczę. Już miałem trzy życia chyba. Ale znów szybki wjazd i przejęcie punktu. Najlepiej. No ale ta moja fasola sombrero to jest niezła, powiem wam. Boom, będzie fasola. Ha, znów seria. Kolejni dwaj chyba zginęli. No idź, chłopie, tu nic nie przejmiesz, tak. Tak to se możesz poszczać, jak biegniesz. Kurczę, no oni wchodzą, są tacy szybcy. Nie jestem w stanie tym celownikiem nadążyć za nim. Ale i tak przejmujemy. Oni są, oni są słabiutcy, wiecie. Wejdzie, postrzela, pokręci się i zginie, bo to nie ma życia w ogóle. O, niestety, ale zginął. Super, super ultra kule jeszcze zdążył we mnie wystrzelić. Mamy. No. Nie wierzę. Dobra. Nie wiem, jak my to będziemy rozwalać. Dobra. No ale żeśmy, powiem wam, życia żeśmy chyba z połowę zabrali temu pana, temu, temu. Temu pancerzowi. Generatorowi właściwie. Ale dostaje, ale masakra. Ale baty zbiera. Dobra, rozwalili mnie, ale cały magazynek poszedł w niego. Mocno oberwał teraz. Patrzcie, już prawie nie ma, już prawie połowa życia.
Oj, niestety. Wydaje mi się, że mi się nie zużyło, no właśnie. Ja nawet w nich nie strzelam, tylko od razu w ten, tylko od razu w ten, yy, od razu w ten generator, wiecie? Bo te zombiaki, jak, jak w nie strzelacie, to one i tak za chwilę będą żyły, nie? Wrócą tutaj. No a w generatora już wywaliłem prawie połowę, tak? Życia, więc zaraz drugi ktoś tak podejdzie jak ja, rozwali i koniec będzie. Porobiony, nie? Jest, dobra. Może i ja zginąłem, ale znów prawie cały magazynek, a to jest bardzo dużo cały magazynek, to ja nie wiem, ile to jest obrażeń, ale dziesięć za każdy strzał. A przecież strzały są jak z karabinu. Przecież strzelam z karabinu groszkowego, nie? O, niestety nie udało mi się już teraz strzelić. Szkoda, szkoda, ale wydaje mi się, że tam inni dobrze, dobrze sobie radzą. Już mam mniej niż połowę, nie? Ale dostałem! Pierwszy raz mnie trafił robot. Co za akcja. Nigdy jeszcze mnie nie trafił. Nawet nie wiedziałem, że on strzela. On, ja myślałem, że on tak tylko udaje. Dobra, jest, rozwaliliśmy. Znów generator poszedł. No oni nie wiedzą, co się dzieje. Oni zanim zdążą strzelić, to ja już mam prawie cały magazynek wystrzelony w robota, nie? O fuck. Koniec. <laughs> Ha, ha, ha. Koniec, udało się. Zwycięstwo po raz kolejny, dziewięć gwiazdek. No i się przegrzał. Idzie do, idzie do piachu. Masakra.
No i w ten oto sposób wygraliśmy. Tak, tak, wygraliśmy. A ja wam, moi drodzy, wszyscy dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. A sprawdziliśmy dzisiaj postać agenta Groszka. Moim zdaniem jest, nie wiem właściwie, bo tu bardzo szybko się biegało, ale chyba jest fajna. Ma bardzo duże obrażenia, szybko przeładowuje. No i jak umiecie celować w głowę, to już w ogóle jest bardzo dobra. Ja wam wszystkim dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę albo zostawcie jakiś komentarz. Cześć, papa.